Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj mam dla was mangę Boruto Two Blue Vortex Chapter siedem pod tytułem The Whereabouts of the Sun, co w wolnym tłumaczeniu oznacza Miejsce Słońca. Ale zanim zaczniemy, to chcę zaprosić was na nasze Instagramy, na grupę na Facebooku, jak i na Twittera. No i oczywiście na nasz serwer Discord. Linki znajdziecie w opisie. Dobra, skoro wszystko już wiecie, no to lecimy z tym. MITSUKI przypomina sobie, iż sam nie potrafi lśnić i właśnie dlatego potrzebuje on własnego słońca. Tak długo jak jego słońce, którym jest KAWAKI, lśni na niego, to on najzwyczajniej w świecie zaakceptuje ten stan rzeczy. Myśląc o Kawakim, biegnie on wprost na Boruto, który stoi bez najmniejszego strachu w oczach. BORUTO wykonał pierwszy ruch, rzucając w oponenta shurikenami. MITSUKI jednak za pomocą węża odbija ten atak, a jeden z shurikenów trafi w drzewo i MITSUKI bez zahamowań rzuca się na BORUTO. BORUTO unika ataków wężami, odskakując, jednak nagle te zaczęły go ścigać, chcąc go pojmać. BORUTO ponownie odskakuje i w momencie, gdy miał zostać bezpośrednio trafiony, używa Raijina, teleportując się do shurikena wbitego w drzewo. BORUTO pyta Mitsukiego, co się stało z Kawakim, ponieważ myślał, iż to KAWAKI się nim zajmie. Ten odpowiada, że KAWAKI się teraz nie liczy i to on jest jego przeciwnikiem. Ósmy tłumaczy BORUTO, że MITSUKI uśpił Kawakiego swoimi wężami i nie ma on zamiaru walczyć z BORUTO, lecz jego też uśpić, aby powstrzymać BORUTO przed wejściem w swoją formę Otsutsuki. MITSUKI dodaje, że rozumie, jak potężne moce ma BORUTO i ciężko mu przekroczyć ten limit, jednak wierzy on, iż KAWAKI aktualnie nie jest dla niego rywalem, lecz nie pozwoli, aby BORUTO zabił Kawakiego. BORUTO mówi, aby skończył mówić takie rzeczy, bo koniec końców jest on taki sam jak KAWAKI, na co MITSUKI odpowiada, że mimo iżby był silniejszy niż KAWAKI, to wciąż istnieje jeszcze jeden powód. MITSUKI zwraca się do BORUTO słowami: daj z siebie dosłownie wszystko. Nie powstrzymuj się. BORUTO przyznaje, że nie rozumie, co MITSUKI próbuje przez to powiedzieć. MITSUKI, przestając się wstrzymywać, wykrzykuje, aby zaczynali, wypuszczając węże ze swoich rąk. Węże te w powietrzu zamieniły się w klony, czego BORUTO nie omieszkał zauważyć, a każdy z tych klonów również wypuścił kolejne węże. Węże rozwaliły drzewo, na którym znajdował się BORUTO. Ten, robiąc szybki unik, wylądował na ziemi i odskakując mówi Mitsukiemu, że im więcej tych węży, tym lepiej dla niego, jednak nie może powiedzieć tego samego o ich otoczeniu. MITSUKI, dewastując otoczenie, mówi, że to wszystko wina BORUTO, prosząc go o przysługę, aby w końcu zniknął z tego świata. Na co ten odpowiada, że możliwe, iż ma rację, jednak ma jeszcze wiele rzeczy do zrobienia na tym świecie, natychmiastowo w powietrzu nawracając. BORUTO dodaje, że nie polegnie tutaj, unikając węży, zaczął on zmierzać wprost na Mitsukiego, dobywając miecza. Używając Shiden rozcina on klony Mitsukiego jeden po drugim, razem z zabłąkanymi wężami.
MITSUKI, widząc jak Boruto wylądował, próbuje od boku zaatakować go kunajem, jednak Boruto błyskawicznie zareagował, wybijając wszystkie pozostałe klony. MITSUKI z daleka wykonuje pieczęć, chcąc zaatakować Boruto, jednak ten, chowając miecz do pochwy, również używa podobnej pieczęci, a MITSUKI wykonał atak węża błyskawic. Boruto skontrował ten atak również stylem błyskawic, co spowodowało rozładowaniem energii. MITSUKI zdezorientowany dymem zauważył, iż Boruto zniknął, a ten pojawił się w zasięgu Mitsukiego, dobywając miecza i chcąc go skrócić o głowę. Boruto zatrzymał miecz przy gardle Mitsukiego, udowadniając mu różnicę sił, jaka ich dzieli. MITSUKI wyłączył Sage Mode, mówiąc Boruto, aby nie zwlekał i to zakończył, jednak zauważa on, iż MITSUKI jest mocno skonfliktowany i sam naprawdę nie wie, w co ma wierzyć. MITSUKI nie bardzo rozumie, o czym mówi Boruto, więc ten nie zwleka, odpowiadając, że chodzi o Kawakiego, który jest słońcem, które pozwala Mitsukiemu lśnić. Ale czy MITSUKI nie potrafi lśnić sam? Ósmy zauważa, że Boruto wybrał w samym środku walki, aby porozmawiać, gdyż zrozumiał uczucia Mitsukiego. Ino zaskoczona za to nie dowierza w to, iż mimo że ósmy sympatyzuje z Boruto, to niebezpiecznym jest, aby tak szybko opuszczał swoją gardę. MITSUKI nie chce słuchać myśli kogoś, kto uważa się za wszystko wiedzącego. Boruto, chowając miecz, stwierdza: rozumiem, a przynajmniej wiem, że potrzebujesz słońca, prawda? Boruto, spoglądając na swojego dawnego przyjaciela, mówi: teraz ja jestem twoim słońcem. Mitsukiemu mocno nie spodobały się te słowa i w mgnieniu oka uwięził on Boruto jednym ze swoich węży, dodając mocno sfrustrowany, że nie ma pojęcia, jak odpowiedzieć na coś takiego, na tak dziwną historię. Boruto zauważa, że MITSUKI stał się mocno defensywny, lecz ten nie rozumie, dlaczego Boruto jest taki spokojny, będąc w pułapce. Ten za to stwierdza: wewnątrz siebie już powinieneś wiedzieć, że nie jesteś jak Kawaki, a on nie jest twoim słońcem. Boruto ciągnie dalej, zauważając, że Kawaki nigdy nie był nad nim i nie jest on lśnieniem, którego ten szuka. MITSUKI zauważa, że to niemożliwe, jednak Boruto nie przestaje, zauważając, że MITSUKI w głębi siebie powinien wiedzieć, że Kawaki nie jest jego słońcem, a jedyną prawdą, jakiej on potrzebuje, jest tym, w co sam może uwierzyć, ponieważ tylko on może zweryfikować prawdę. MITSUKI odwołał swojego węża, który wrócił do jego rękawa, pytając: kim ty jesteś? Na co Boruto wprost wyjaśnia: nie masz się czym martwić, nie mam zamiaru skrzywdzić Kawakiego, a to wszystko to zwykłe nieporozumienie. Boruto, odwracając się, wyznaje: jednak musimy to wkrótce rozwiązać, ponieważ jak jest problem między dwoma braćmi, to zawsze znajdzie się sposób. MITSUKI spogląda na niego, pytając: dlaczego siódmy Hokage musiał zginąć? Boruto, nie odwracając się, odpowiada: on żyje i jest bezpieczny. Te słowa wprawiły w niemałą konsternację Mitsukiego, jak i Ino, jednak ósmy nie zareagował. Boruto dodaje: moja matka też żyje, ale to wszystko, co mogę powiedzieć na ten moment. MITSUKI ponownie pyta, kim Boruto do cholery jest. Ten za to tłumaczy: MITSUKI, w przeszłości byłeś kimś, kto mógł lśnić samodzielnie. To wszystko. Zapytaj sam siebie, czy naprawdę potrzebujesz słońca.
BORUTO, odwracając się, mówi z uśmiechem na twarzy. Jeżeli będziesz czegoś potrzebował, to będę tutaj dla ciebie. Te słowa najwyraźniej trafiły w Mitsukiego do tego stopnia, że twarz mu złagodniała. Ino w wiosce nie dowierza, pytając sama siebie. Poważnie? Naruto naprawdę żyje? Shikamaru stwierdza, że musi z nim porozmawiać jak najszybciej to możliwe. W domu Eidy Kawaki podnosi się, chwytając się za ścianę balkonu. Eida jest zaskoczona, a Kawaki, trzymając ją za szyję, mówi do niej: Pieprzony Mitsuki, gdzie on teraz jest? Ósmy po jakimś czasie rozmawia z BORUTO, mówiąc, że z tego co dobrze rozumie, to ich wspomnienia zostały przepisane przez umiejętność o nazwie Wszechmoc, poprzez życzenie Kawakiego. BORUTO potwierdza, wyznając, że szczegóły Wszechmocy są nieważne, ponieważ pozostali ponownie zapomną. Ósmy nie dowierza, więc BORUTO wyjaśnia, że to nie jest pierwszy raz, gdy Shikamaru chciał znać szczegóły tej zdolności. Jednak te wspomnienia również się zatarły. Ósmy jeszcze mniej rozumie, więc BORUTO ciągnie dalej, tłumacząc, że ta zdolność nie jest zapisana w umyśle i nigdy nie była, ponieważ im więcej czasu minie, tym więcej osób zapomni, a jest to częścią tej zdolności, a jedyne co może zrobić ósmy na ten moment, to mu uwierzyć na słowo. Ino i Shikamaru są w szoku, a BORUTO zauważa, że dobrze, iż dotarli do tego punktu spokojnie i bez przeszkód. Więc Shikamaru pyta, jak mogą wrócić do normy? Ten przyznaje, że nie można tego odwrócić, ponieważ każde wspomnienie dla wszystkich jest prawdziwe, a poza tym nie rozwiązałoby to konfliktu między nim a Kawakim. BORUTO dodaje, że ten koleś zapieczętował jego ojca dla dobra samego Naruto, ponieważ myślał, że to najlepsze wyjście, gdyż co by nie robił, wszystkie inne sposoby są bezużyteczne. A nieważne co by zrobił ósmy, to historia i tak zatoczy koło, więc ósmy zauważa, że jeżeli by był na miejscu BORUTO, to po uratowaniu Naruto zabiłby Kawakiego. BORUTO jednak nie myśli w ten sposób, zauważając, że Kawaki chce jego śmierci, jednak on jest inny i bardzo by chciał móc to wszystko po prostu zakończyć. Shikamaru mówi, że rozumie jego uczucia, lecz nie sądzi, aby był aktualnie problem z Kawakim, a pomijając sprawę z Naruto, chce on, aby BORUTO został fałszywie oskarżony, a jeżeli to wszystko jest sprawką tej umiejętności, to BORUTO jest niewinny, jednak nie może on wyjawić tej sprawy tak nagle, pytając, czy BORUTO się na to pisze, że dalej będzie ścigany? BORUTO spokojnie odpowiada, biorąc wszystko pod uwagę, jest to bardziej niż wystarczająco jak dla mnie. Obok Jury znajduje się masa książek, a ten SHINJU, czytając, dochodzi do wniosku, że ten świat jest dziwny, bo im więcej wiedzy on zgromadzi, tym więcej pytań się rodzi, a im bardziej stara się coś zrozumieć, tym mniej wie. Zgaduję, że wiedza sprawia, że jesteśmy świadomi naszej ignorancji. Czy będę w stanie to znaleźć razem z tobą, Naruto Uzumaki? JURA, zamykając książkę, dodaje. Jednak miałem o tym niejasną świadomość, iż każda książka tutaj nie posiada odpowiedzi, jakich szukam. Hmm... Czy będę w stanie cię znaleźć, Uzumaki Naruto? Koniec chaptera. I tak oto kończy się manga BORUTO, Two Blue Vortex, chapter siódmy. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie po sobie ślad w komentarzach. No i wiadomo, nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę. Do następnego i peace out!